Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mario and Luigi Dream Team. Dostaliśmy od Brickla zadanie, żeby posprzątać kamloty. Uhu, to będzie zdecydowanie zabawa, ale widać, że będzie większą zabawą walczenie z Fly Guyami. Chodź tu. Okej, to tak też można. Nie! Kurw. Okej, ten po prostu zdechł. Dał mu biskit. Czy to jest nowa gumba? To jest nowe. To coś jest nowe, a jest takie fragile, poważnie? Dobra, w każdym razie Fly Guy R oraz Goomba R. Fly Guy, który ma 149 HP i też ten Goomba, który ma po prostu 58 HP. Ja sobie tak muszę sprawdzić, ile te na Driftwood Shore miały, bo to wygląda pathetic. Okej, te Goomby mają 4 więcej HP. Powiedzieć, że to jest pathetic, to mało powiedziane. <clears throat> Okej, bingo. I teraz skoro mam te tutaj badge ogarnięte, to jest zbyt risky. To będzie śmieszne. Spróbuję to sobie już wypełnić. 33% szans, baby! W ogóle wypadałoby zapisać, bo po poprzednim odcinku jeszcze. Tak, nagrywam je jeden po drugim, ale wiecie, nawet jeśli w poprzednim dużo się nie działo i takie tamto, zapisać zawsze warto. Tym bardziej jak <laughs> mam <laughs> risk badge teraz w ekwipunku. No, bruch. Ciągle to robię źle. Może po prostu ciągle będę używać tego. Anyway, how about we do a little gambling? Najpierw może to? Mam. No to teraz to. Co Luigi dostał? A, plus defa. Ej, no nie, no YOLO. Bo jest śmiesznie.
Dupa, przeżyli. Ja się tak nie bawię w ogóle teraz. Chociaż w sumie dobra, to zdążę za... Nie. Co ja robię? Poproszę to. I cyk, Sling Sniper. I mean, uderzyło chociaż jednego. <gasps> Tak. Tak, są i oni. Okej, to teraz jakby się tym zająć szybko. Myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie. Okej. Okej, nice. I teraz są tylko Shy Guy'e. Albo i aż Shy Guy'e. A i oni już atakują? Fuck! O nie. I mean, przynajmniej... Dobra, bo co tutaj się w ogóle wydarzyło? To było Shy Guy Airtub, które teraz po prostu może się pojawiać w losowych walkach, w tych miejscach, które są teraz odblokowane podczas tego poszukiwania części Ultibed. I Shy Guy Airtub ma 123 HP, łatwo zapamiętać, i te Shy Guy'e mają 35 HP. I teraz na pewno za Shy Guy Airtub jest no-hitter i za Shy Guy'e też, ale one są chyba independent? Well, zobaczymy. W każdym razie dzisiaj będzie wbijanie no-hitterków. Man! Nienawidzę Sling Snipera. Ja nie wiem, jak wy kurna działacie. What? Dlaczego wy istniejecie? Czego musicie stwarzać problemy? Macie tylko 35 HP, dlaczego wy tacy jesteście? No, I swear to God. Okej. Shy Guy Airtub i... 40 to była co, Goomba? Nie, fia, bo Goomba... Wait, czy Goomba ma no-hitter, czy nie ma? Goomba chyba... Man, ja nie wiem jak... Dobra, ja obmyśleniem tego zajmę się kiedy indziej. Co tutaj Luigiemu? Ładne okrąglutkie. Stówka. Polecam.
No więc <laughs> to będzie trochę zabawy, więc może jednak dzisiejszy odcinek nie będzie taki krótki, ha? Niemniej jednak troszeczkę się tutaj pobawimy. Fajnie by było znowu dostać Shy Guy Airtub, żeby po prostu te Shy Guye mi dało. I też tutaj muszę wbić... Czy to na Goombie? Może to jednak było na Goombie? Nie wiem, jak ten no-hitter w końcu działał i szczerze, don't care. Zabijamy. Dobra, i nie wiem w końcu, który był który, ale zgaduję, że 40 to było Shy Guy, 41 to są Goomby? W każdym razie, problem z głowy. Gdzie wy tu jesteście? O, właśnie. Was też potrzebuję, bo na nich też niestety muszę no-hitter wbić. No to lecimy. Ogólnie to mogę zacząć od tego, żeby po prostu wziąć tego badge'a i zrobić a little bit of gamba, który oczywiście przegrywam. Dobra, może ja po prostu naładuję to. I teraz tak. Który się zmienia w którego, bo ja nigdy nie mogę zapamiętać. Wiem. Ty się zmienisz w niebieskiego. Yeah, nice. Lovely. Wait. Zajebiście. Dobra. To się da zrobić po prostu skokami i młotkiem. Teraz który się w którego zmienił? Fuck. Oh man. Dobra. Bingo. Tak też można. Nie! Dlaczego mi nie zaliczyło inputu? To był scam. To był po prostu scam. Ja się tak nie bawię. Ale mam no-hitter, więc w sumie wyjebane. Oh yeah, baby, kocham scuffed odcinki Dream Team. Polecam się. No dobra, może przejdźmy do rzeczy ważnych w tym miejscu. Co to tutaj jest?
To jest to właśnie. I tak. Side Drill potrafi niszczyć te kamienie. Omega. Dlaczego? Czego to jest tak zrobione? I w ogóle mamy tutaj w jednym i drugim rogu licznik tych kamieni. Mówię, jak ja bardzo ubolewam, że L nie cofa w komendach, tylko resetuje je. O, Pilo. No tak, ten tutaj użytkownik istnieje. Idę na swój gór. Dobra, i co ty tutaj masz, bo na pewno żadnych walk tutaj nie będzie. Przynajmniej wątpię, żeby były. Żadnych nowych stworków w Dream World nie ma. Oprócz jednego. Shuli, ty się tu nie pojawisz, nie? Then again, nie zdziwię się, jeśli by tu był. Mam save'a w gotowości. Nie, chyba jego tutaj nie ma. On by chyba tylko był w takich większych miejscach. Je. Jakby ktoś nie wiedział, o czym mówię. Golden Beanie. Aha, okej. Okay. I guess są stworki, ale tylko takie. Dobrze, my tutaj po jedno jesteśmy, tak? Przepraszam za niedoprecyzowanie. My tu jesteśmy po cztery rzeczy. To mnie tutaj prowadzi, ale czy ja chcę, żeby to mnie tu prowadziło tak średnio? Okej, nice. Shit. Wait, ja to zrobię. Będzie dziki manewr. Łatwiutko. Man. Widzę, że mechanizm jest bardzo idiot-proof. Co mi się bardzo podoba. No ale mamy kolejnego Pilo z głowy.
Tak, tak, znowu jestem mną. Czy to wy mnie uratowaliście? Nie mam pojęcia, jak mogę wam dziękować. Ale nie zapomnę tego przynajmniej przez rok. I mean, chociaż tyle. Dobra, tutaj mamy jeszcze te kamloty do zniszczenia. Weź się tutaj tak okręć całkowicie. Został jeszcze jeden. Gdzież on może być? A. Forget I asked. No dobrze, i tutaj mamy kamloty z głowy. I właściwie tutaj wszystko mamy z głowy. Czy ja mam dosłownie wszyściutko zrobione? Aż muszę sprawdzić, no bo chodzi mi w sensie o Expert Challenge. To jest taka jedna przerwa, ja bardzo dobrze wiem, co tutaj jest. Ale na razie wszystko inne mamy, co mnie bardzo cieszy. Dobrze, nie wiem, czemu Brickle powiedział, że mamy zacząć od tamtej strony, ale no... Nie wnikam. My sobie tutaj grzecznie przejdziemy. Cześć, Flibi. I następne miejsce było chyba tutaj, jak dobrze kojarzę? Yep. Tutaj jest 9 kamlotów. A i ogólnie tutaj miejsce, do którego teraz mamy dostęp. Dlaczego oni go tutaj postawili? Sorry, ale nie mogę wam pozwolić przejść. Tutaj są kamienie i potwory, tak? I my właśnie po to tu jesteśmy. Oni serio tutaj jeszcze tego typa wcisnęli. Alpha Dream serio uznało, że... To nie był Bob. Alpha Dream serio uznało, że gracze na pewno wymyślą, jak tutaj się dostać. To RNG mi się bardzo nie podoba. W sumie jesteśmy w takim miejscu, gdzie ja sobie po prostu tutaj założę EXP Brogloves. Po prostu niech każdy dostaje expa. Okej. Podoba mi się, że niektóre kamienie wyglądają tak, jakby no młotek by ich nie zniszczył, ale nope. To jakby młotek sobie radzi perfekcyjnie. W ogóle Luigi nie ma BP wystarczająco na następną walkę. Ultra syropek po co?
Ja już gram tak totalnie brain off. Nie wyszło. Dobra, teraz widzę kolejny problem. <laughs> Polowanie na Shy Guy Airtub będzie bardziej irytujące niż polowanie na Pilodaktyla. Tak więc <laughs> yeah. Ja się już tak bardzo nie mogę tego doczekać. Tutaj chyba nic nie mogę zrobić, nie? Although? Nie, was po prostu nie można zniszczyć. Bo nie macie pęknięć, ale dobra, są to jedyne kamienie, które tu zostały, więc teraz pójdziemy sobie tutaj. O. No i wszystko perfekcyjnie się składa. 16 plus 3 daje 19. Zostawajcie w szkole, dzieci, matematyka jest fajna. No dobra, to wiercimy. Chyba tak nie miało być. Tak zdecydowanie nie miało być. No fuck. No kurwa. Dobrze, to może ja najpierw się zajmę sprzątnięciem tutaj z tego. Mamy problemik. Znaczy ja mam problemik. Shy Guy Airtub mi się tak trochę nie chce pojawić. Crazy, I know. Dobra, to jak się tutaj za to wszystko zabrać? Czy mogę tutaj wejść? Mogę, ale nic mi to nie daje. To gdzie ja muszę? Serio od tego zacząć? Okej. I mean, spoko może być. Czy jest tu może jakiś stworek potworek? Jakiś może stworas potworas? Nie? Yeah, I thought so. Glass Hammer. Ciebie nie będziemy używać. Mario, możesz? Ciebie absolutnie nie będziemy używać. To jest niesamowicie worthless. Dobra, w sumie wam to już przy okazji po prostu pokażę. Glass Hammer. Mocne, ale może się zniszczyć. Not worth. Mamy też Goldenware, które na razie aż tyle defa nie daje. I The Ring.
Nie, to tak. Kinda worthless. Znaczy to można oczywiście tam zcheezować i sobie ustawić, że moja data urodzin jest teraz i sobie codziennie ją po prostu zmieniać. No tak można jak najbardziej. Ale, że tak powiem, szanujmy się. Ja tego nie mam ochoty robić. Bynajmniej nie teraz. Może jakoś, nie wiem, pod koniec tej serii, żeby pokazać, jakby to działało. Fuck. Wait, gdzie ja w ogóle muszę wejść? A, to XD trochę. O, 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 o! Mój wybawco! No ja mam nadzieję, że ja się na tobie teraz nie zawiodę, tak? Gosiu. No to, że tak kulturalnie powiem, dupa. Jak zwykle nie wyszło. Bo dlaczego by miało? Jej, ja się zastanawiam, jak ja w ogóle dostanę teraz jakikolwiek encounter z Shy Guy Airtub. Znaczy, czysto teoretycznie to jest do zrobienia, ale będzie to deczko frustrujące, że tak nieśmiało powiem. Okej, ładnie. A, i my teraz tutaj i będzie boom. Znaczy nie, nie będzie boom. To mogło być boom. Ale nie było. No dobra, wszystkie kamienie zniszczone. Teraz idźmy do Brickla po Mushroom Board, bo już nic tu więcej po mnie. Ja mam jeszcze lokacje, w których to się może pojawić. Dwie? God damn it, gro. <laughs> Dlaczego mi musi wszystko komplikować, for fuck's sake? No cześć, stary dziadu, bo macie dla mnie dobre wieści? Powiedzcie mi, że zniszczyliście wszystkie te kamienie. No i to ja rozumiem. Wiedziałem, że was na to stać. No dobrze, umowa to umowa, chodźcie za mną. Skarb jest tędy. Pójdę pierwszy i zaczekam na was. Okej. Trochę weird jump, ale okej. Nie oceniam. Tu coś jest? Nic nie ma. Tutaj też nic nie ma, jest tylko coś tutaj.
O. No i to się kręci. A nie tak jak Zkeeper Feathers, które, nie wiem, Static PNG. Okej, gotowi? To jest to, czego szukaliście. Mushrise Treeboard. Dlaczego się tak patrzysz? To leci na miniaturkę. Fuck it. To jest Mushrise Treeboard? Tak, oczywiście. Tak myślę. To nawet nie wiesz? Kazałeś nam robić całą tą robotę? I nawet nie wiesz, czy to jest Mushrise Treeboard? No hej, no to skąd mam wiedzieć? A, no jasne. Jakże pomocne. Za czasów, kiedy ten park jeszcze był jednym wielkim polem błota, znalazłem to coś w ziemi. Mhm. Moje życie wtedy nie było zbyt fajne. Przybyłem do tej wyspy na nowy start. W każdym razie to mniej więcej wtedy to znalazłem. I nie wygląda jak jakaś zwykła decha, co? Coś w tym jest zdecydowanie specjalnego. Tak myślę. Pozwólcie, że sprawdzę. Czy nie mogliśmy od tego zacząć? Ta bogata tekstura. Ten unikalny połysk. Ten elegancki kształt. Nie ma wątpliwości. To nie jest Mushrise Treeboard. Na szczęście to jest Mushrise Treeboard. Ha, wiedziałem. Brickle, zamknij mordę. No, to teraz, skoro między nami kwita, wracam do roboty. Dziękuję, panie Brickle. Staro, powinnaś mu łeb ukręcić. Ten kwadratowy łeb. Tak, wiem, to jest sześcienny łeb. Mamy Mushrise Treeboard. <laughs> I na tym możemy kończyć ten odcinek. Mushrise Treeboard wygląda trochę dziwnie. Dreamer, czy to serio pochodzi z drzewa? Tak, legendarny Mushrise Tree rośnie gdzieś tutaj. I ta deska to jedyne, co zostaje, kiedy drzewo umiera. Drzewo zmienia się w taką deskę, kiedy umiera? Niesamowite. Ciężko mi to przyznać, ale Brickle faktycznie nam pomógł. Prawda. No a teraz poszukajmy kolejnej części łóżka. I teraz czysto teoretycznie mamy dwa różne miejsca, w które możemy pójść. Jakim cudem to tutaj zostało? Discount Hammer. <laughs> To odnośnie takich rzeczy, które po prostu pomijam. Bo do czego zmierzam?
<laughs> Mamy tutaj takie nasze kochane rozwidlenie dróg do Dozing Sands albo do Driftwood Shore. Myślę, że najlepsze sobie zostawimy na koniec, dlatego pójdziemy do... Dokładnie, Dozing Sands. Przepraszam wszystkich fanów Dozing Sands, ale ja kocham Driftwood Shore i tego nigdy nie zmienicie. Więc na Dozing Sands sobie pójdziemy w następnym odcinku. Na ten moment dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. A ja w następnym odcinku będę walczyć o wbicie tego no-hitter na Shy Guyach i w końcu znalezienie kolejnego Shy Guy Airtub. Actually mnie coś szczeli. Nie, to do następnego, ludzie. Bye bye.